Anglia. Jak się tam ułoży? Jak się tam ułoży życie? Pani Anetko, jak tam się ułoży życie? Dwie informacje. <laughs> Dwie informacje. Jedna dobra, druga mniej. Może zacznę od tej mniej, bo ona jest pierwsza tak na dobrą sprawę. Jeżeli chodzi o tą Anglię, może być zmiana pracy, może Pani pojechać i właśnie przy tej pierwszej pracy proszę być bardzo ostrożną, dlatego że tutaj pojawia mi się taka karta, która w tarocie nazywa się Siódemka Mieczy, jak widzimy. To jest karta, która jest taką jedną z tych czerwonych lampek, jak ja to sobie lubię nazywać po swojemu, czyli ostrzega nas, tak? Siódemka Mieczy tutaj zachęca Panią do tego, aby Pani zwróciła uwagę na sytuację, w której się będzie Pani znajdowała, bo może Pani być no tak niemile rozczarowana. Ktoś może Panią przechytrzyć, ktoś może Panią oszukać. Proszę sobie zwrócić na to tutaj pewne sprawy. Tutaj pojawia się zaraz przy siódemce mieczy karta sprawiedliwości, czyli właśnie na takie rzeczy związane z umową, sprawy prawne, administracyjne, tak? Tutaj proszę sobie tego dopilnować tak, aby nie została Pani, no tak to nazwijmy, oszukana. Druga taka dobra informacja to jest taka, że pojawia mi się taki piękny król kielichów. Mieliśmy zbliżenie na karty, widzieliśmy król kielichów, jak najbardziej zwiastuje i wróży osobę, z którą mogłaby się Pani również tak związać emocjonalnie, oczywiście tutaj mężczyznę. Ta Anglia to nie jest Pani historia, to nie jest Pani energia. Może sobie Pani tam być, Pani tam pojedzie, bo ma Pani taki wewnętrzny imperatyw, żeby pojechać, żeby się sprawdzić i pobyć sobie. Natomiast Pani miejsce jest tutaj i Pani Anetko, Pani sobie tutaj, jeżeli Pani wytrwa w tej Anglii 2 lata, to będzie bardzo dużo, bo do 2 lat jest Pani pokazana tutaj na miejscu jako osoba, która już zaczyna mieć władzę i kontrolę nad swoim życiem i tutaj energia mocy, tak to określę, bo mam kartę mocy, jest właśnie w Polsce, tak? W tym miejscu, w którym Pani się urodziła. Ale życzę jak najbardziej powodzenia. Życzę jak najbardziej powodzenia w Anglii.
Czy wróci do mnie pan, który mnie zostawił? Jaki był powód? Czy mnie kocha? Czy się odezwie do mnie? I czy to koniec? Pyta Renia. 77, 6 luty. Dobrze, zobaczymy. I Renia pyta o Artura i tutaj jest rok podany 71 i 26 luty. Dobrze, pani Reniu. Czy wróci? Jaki był powód? Dobrze, dobrze, dobrze. Zobaczymy, czy wróci. Dobrze. Wróci. Wróci, pani Renatko. Wróci, pani Reniu. I zobaczę, co będzie dalej, jak wróci. Pani Reniu, wróci jak najbardziej tak i to jest kwestia do 2 miesięcy. Jaki był powód? Inna osoba. Inna osoba jest tutaj powodem i ta relacja z tą inną osobą nie przetrwa i wtedy jest szansa i opcja na to, że on do pani wróci. Także taki był powód. Ola. Ola urodzona 13 kwietnia 85 roku. Pyta, czy uda się jej zakończyć studia medyczne. Dobrze, pani Oleńko, zobaczymy, czy uda się Oli zakończyć studia medyczne. Dobrze, zobaczymy. Już pani Oleńko. Pani Olu, no tutaj faktycznie z tymi studiami jest dosyć trudna sprawa. Tutaj jest dosyć trudno i tutaj naprawdę trzeba będzie dużo, dużo wysiłku i pracy włożyć. Jest szansa na to, że pani te studia skończy i mogłabym tak od tego zacząć i powiedzieć, że jak najbardziej tak, że jest bardzo tutaj wróżba pozytywna, tylko że tak sobie właśnie podrążyłam i widzę, że jest opór, jest trudno, jest pani bardzo, bardzo psychicznie przede wszystkim gdzieś tak zniechęcona i zmęczona. Dziewiątka mieczy właśnie mówi o tym, że tak się gdzieś psychicznie męczymy, jest nam trudno, źle i jesteśmy tacy, że to tak nazwę, zdołowani.
W efekcie finalnym tak, jest Pani pokazana tutaj jako osoba, która otrzymuje to, co sobie wypracowała, ma nad tym władzę, ma nad tym kontrolę, jak najbardziej tak. I powiedziałabym, że nawet po tych studiach medycznych, jak już Pani sobie tak odetchnie, odpocznie, jest szansa na to, że Pani będzie dalej się kształciła w tej medycynie i tutaj już to dalsze kształcenie będzie wyglądało zupełnie inaczej. Już nie będzie Pani taka przybita i zdołowana, już będzie takiej więcej energii działania i takiej chęci. Bo teraz na tą chwilę to nawet tak chęci nie ma na to wszystko. Ale warto jest i zachęcam do tego, aby się Pani zmotywowała, zmobilizowała i działała. Proszę Państwa, nasz czas powoli dobiega końca. Bardzo się cieszę, że mogłam być z Państwem, że mogłam odpowiedzieć na pytania, które Państwo zadawali mnie, dzwoniąc do studia, bezpośrednio do nas, wysyłając SMS-y. Kochani, wszystkiego dobrego i spokojnej nocy albo dobrego dnia. Do widzenia.